Siemaneczko, widzowie, z tej strony Cheetos.
I Michu 11111.
I nasz widz.
I nasz widz, gracz Roblox. Wy też możecie być na...
Dzisiaj będziemy
Ej. O nie!
O nie, widzowie. Nie. Co mu się dzieje? On znika. Widzowie,
Pomocy.
Ta gra polega na tym, że po prostu jesteś u lekarza, ale lekarza chyba opętało i z was robi jakiegoś placka. A z Michała to nawet... Znaczy, jakiego Michała? Michał 111, przepraszam, myli mi się z takim innym kolegą. No nie wiem, co z niego zostało. Jak widzicie, to on ma tu z tyłu taki przycisk subskrypcji. I możecie go kliknąć, ale to jest Michu Clone, to jest prawdziwy. It's raining. Dobra, na szczęście nie pokazała mi się liczba Robuxów.
A i widzowie, jak chciałem, nie dokończyłem. Chodźcie. Jak chcecie zagrać z nami tak jak ten widz, to napiszcie komentarzu, jak nazywacie się.
w To my was dodamy i zagramy z wami i nagramy filmik. I proszę, żeby tu było przynajmniej ze 100 wyświetleń. Pył, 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 pył. Co się stało? Ej. Michu. Ej, nie, nie. Ej, ja nie idę. <laughs> O, o, nie idę. <laughs> Ha, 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 ha. O nie. Widzowie, patrzcie to. Nie, nie mogę w tej chwili już. O, ja nie chcę być takim bobem.
A, widzowie, co mi się dzieje?
Bobkiem. Ja nie mogę. Ja nie mogę. No co ty, chłopie, robisz?
No. Ja nie mogę. No w sumie on jest czarny, a ja nie. Ej, ale w sumie mogę przed nim ucieknąć. Ale Bambi... Bambiczek, Bambiczek nie może tu wejść, a... Bo on jest zbyt... No, otyły. Michu klon, Michu klon. Ty, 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 ty. Ej, Michu, a gdzie ty jesteś?
Gdzie Cheetos jest?
Tutaj, na dole.
Gdzie jest Cheetos?
Ała! Nie kop. Na dole! Na dole! Tutaj!
Ej, ciekawe, czy jakby... A gdzie jest Cheetos? No.
No pod tobą!
Dobra, zjem tą borówkę.
Au!
Ej, a tu też jak... Tylko tu jakieś coś innego. Au! Au!
Ja ucieknę.
Ała!
Skaczę po tobie.
O nie! Nie! Nie!
Co to? Gigant się boi malucha?
Nie, o!
Kto jest lekarzem? O kurde. No czemu? No co to jest za babsko? Lecimy. A, to jest ten czarny. No co się chichra?
Nie patrzcie, co ja... Widzowie, nie patrzcie, co ja mu zrobiłem.
Ja nawet nie chcę. Co? Gracz Roblox jest na dachu? Jak?
Jak?
I don't know.
Nie.
Nie pytajcie się tyle teraz, co to było.
Nie.
Dobra, widzowie, jakby coś, to znacie chyba mojego kolegę Kasztanka. On właśnie zrobił naklejkę Kaczka Sigma. Ja sobie nakleiłem to na etui, więc zobaczcie. No tutaj na aparacie trochę to słabiej widać, ale tak w prawdziwym życiu jest to mega ładne. Serio. Moi koledzy też podostawali. Dobra, widzowie, ja się chowam, on nie wejdzie tu.
Ała!
Haha.
Dobra, Pachitos.
Co? Gdzie on?
Gdzie on? A, tu. Weź ją połam. Ała! Ja nie mogę. O kurde. Widzowie, <laughs> no, nigdy nie przychodźcie do pana Michu do szpitala, bo skończycie jak ona.
Dobra, pa!
Emuniu.
Wy jesteście najlepszymi widzami. Oczywiście, że tak.
Widzowie, dlaczego jest tak, że YouTube nawet by nie chciał zrobić nam pod filmami dużo wyświetleń? A normalnie pod shortami to już 10 milionów, nie wiem. Pod 3000, 2000, 1000. Udostępniajcie kolegom grupy, nie wiadomo gdzie, żeby miało to dużo wyświetleń, więcej subskrypcji osiągniemy dzięki wam.
Nie, nie.
Co?
Nie.
Nie, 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 nie. Michu, współczuję ci. Współczuję ci. On niby jest czarny i taki <laughs> spokojny, ale nie, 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 nie. Co on ci robi? Nie, nie, nie. Jakbyś ty w ogóle mnie widział. Nie no, nie jest tak źle. Gorzej niż ja. Ała!
<laughs> Zobacz mnie.
O, przynajmniej mnie teraz widzisz. Ej, skaczemy. Co to był?
Halo?
Widzowie, Michu się zmienił w robota.
Widzowie. Widzowie są roboty.
Dobra, czekajcie, naprawię to. Dobra, widzowie, jednak zmieniamy zdanie. Do końca odcinka Michu będzie robotem.
Dobra.
Coś.
Ej, co to jest?
Escape, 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 escape. Aj, oj, oj. Dobra, widzowie, uciekamy z Michu robotem.
Uciekamy! To będzie chyba już za niedługo koniec odcinka.
No. Run, run away, run, run. Za tyle sekund.
Dobra, patrzcie, widzowie, to.
A patrzcie to. Tyt, tyry, ty, tyry, ty, beryry, ty, tyry, ty. A patrzcie to.
A patrzcie to, widzowie.
Ronaldo czy Messi?
I really see that fire.
A teraz ja. Cristiano Ronaldo. Siu!
A ja to.
Widzowie, czekajcie. Derere, de, dere, de. Derere, de, dyry, ty. O kurde, ej! Tornado!
A
Ej! No wziął, teraz ja. Czemu mnie zaprowadziło?
<laughs>
O serio?
O nie!
Co?
Czemu ja
A, uciekamy, dobra, uciekamy.
Czemu ja jestem ostatni?
Uciekamy z robotem. Nie wiem, widzowie, po odcinku on chyba w tym szpitalu się naprawi. Już w następnym odcinku nie będzie robotem.
No chyba tak.
No w sumie, bo lekarz mówił, że go na stówę naprawi. Run, run, run.
Biegniemy!
Uciekaj!
Jestem pierwszy prawie.
Co to? Nie, robocik!
O nie!
Hej, gdzie biegniesz?
O nie!
Error, you cannot leave this office. Ej, ej, Michu idealnie by pasował, jakby on mówił za tego robocika, bo on ma taki głos.
Uciekajcie lepiej!
<laughs>
Uciekam! Koniec was!
O nie! On nas zaraz dogoni! Ej, serio, ej, serio, on zaraz nas dogoni. Dobra, dobra, dobra.
Very, very. Because, because.
Mam bikus.
A wy tacy jesteście.
Biegnę. Dobra. Michu robocie. Damy radę chyba.
Nie dacie rady.
Co to? Nie! Co? A co to nawet nie jest robot? Ty, bo to babsko jest jakimś demonem.
Widzowie, uciekamy! Widzowie, najwyżej zginę potem. Widzowie, widzowie, ja żyję. Ucieczka. Widzowie, jak ja mam to przeskoczyć? O, przeskoczyłem. Widzowie, żyję! Widzowie, żyję! Michu, nie! Gracz Roblox, uciekam! Uciekłem! Dostałem 2000 monet. Dobra, widzowie. Michu będzie niedługo miał normalny głos. Więc sayonara.
Pa.